Cześć, tu Gosia Leduchowska, pierwsza gadżeciara RP. Pewnie masz takie dylematy. No masz na pewno, bo dlaczego wybrać te karty, a nie inne? Dlaczego w ogóle masz posiadać ten konkretnie komplet, a nie jakiś inny, no nie? No bo jest tego dużo. Jest tego tak obficie na rynku, że można się w tym pogubić. Mnie się już powoli zdarza w tym pogubić. Serio. Na te karty, które chcę Ci pokazać, to tak w sumie na początku, jak je zobaczyłam, to pomyślałam sobie, no czym one się różnią od tych, które są na rynku i dlaczego ktoś miałby wybrać te, a nie inne? I wiesz co? I rozmawiałam z twórczynią, tak, z jedną współtwórczyń tego narzędzia długo. Wisiałam z nią na telefonie i mówiłam: Agnieszka, powiedz mi, czemu miałabym akurat te karty wybrać i co mam powiedzieć tym wszystkim ludziom, którzy mnie słuchają, że te karty są godne polecenia. I wiecie co? No i do czegoś doszłyśmy. I to jest naprawdę konkret. Jesteście ciekawi, co to jest? Zapraszam. A karty, o których mowa, to karty Coachspace. W zestawie mamy, zobaczcie, jak wiele paseczków, które mają na sobie wydrukowane słowa, a dodatkowo mamy zestaw kart, który tutaj widzicie, które są odpowiednio dobrane do pracy. Jeżeli chodzi o to, co proponuje tutaj współautorka, z którą miałam możliwość porozmawiania o tym narzędziu, czyli Agnieszka Marlińska, to to, że to jest dziewczyna, która od wielu, wielu lat zajmuje się badaniami na temat metafor w życiu ludzkim. I to, w jaki sposób poukładała to narzędzie, nie jest dziełem przypadku. Nie są to zdjęcia wybierane tak po prostu losowo po to, żeby po prostu stworzyć narzędzie. To, co ona proponuje tutaj w tym narzędziu, to naprawdę bardzo przemyślane karty, na których można odnaleźć metafory w kilku kluczowych kategoriach, które Agnieszka wskazuje jako te, które najczęściej pojawiają się w pracy z klientem. I właściwie wypisałam Wam to, co też mi ona przekazała, że ludzie najczęściej bardzo, ale to bardzo intensywnie pracują wtedy, kiedy mają szansę ubrać metaforę, dobrać metaforę tak naprawdę do obszarów, które najczęściej pojawiają się na sesjach coachingowych. I takie tematy, którym karty i w ogóle praca metaforyczna sprzyja, to chociażby kontrola, pojemnik, brzmi enigmatycznie, ale chodzi o takie bycie w stanie, w którym mamy wrażenie, że nie możemy z wewnątrz wyjść na zewnątrz lub coś w nas nie może wyjść na zewnątrz. Oczywiście zasoby, Pewna podróż, którą musimy odbyć, czy na przykład przemiana, transformacja nas, na przykład przyglądanie się więziom, czy też bardzo często wspominana równowaga, czyli work-life balance. To, co Agnieszka proponuje, znajduje się właściwie w instrukcji i to nie jest taka malutka instrukcja. To jest instrukcja, w której zdecydowanie możecie znaleźć bardzo dużo różnych struktur, ćwiczeń, którymi można tak naprawdę obdarować klienta podczas sesji coachingowej. I to, co mi się najbardziej podoba, to też jakość wykonania tego narzędzia. Bo zobaczcie, to jest naprawdę wysokiej jakości papier i gruba tekturka, która super też się sprawdzi do tego, żeby można było robić na tych narzędziach, na tym narzędziu warsztaty coachingowe czy warsztaty szkoleniowe. Pokażę Wam kilka fotografii, żebyście zobaczyli, czego można się tutaj spodziewać. A w międzyczasie, jak będę przekładać fotografię, to opowiem Wam, co na przykład można z tym konkretnym narzędziem zrobić. Jedno z ćwiczeń, które proponuje mi Agnieszka, to wylosowanie kilku słów, na przykład trzech. O, proszę bardzo. I zastanowienie się, jaką historię te słowa mi w kontekście mojego celu podpowiadają. Dodatkowo można dalej po tej opowieści wybrać fotografię albo wylosować fotografie, które rozwiną, poszerzą perspektywę na temat tego, co się w tej chwili dzieje. Uważam, że jest to narzędzie bardzo mocno zintegrowane z trenowaniem w ogóle obecności z klientem, takiego coachingu bardzo głębokiego, który pozwoli klientowi dostrzec coś więcej, a nas nauczy bardziej podążania niż trzymania się gotowych struktur, których nauczyliśmy się chociażby w szkołach czy na kursach. Jestem tym narzędziem naprawdę mocno poruszona, bo właściwie Agnieszka przekonała mnie i przekonała mnie naprawdę długo godzinnymi rozmowami telefonicznymi, więc byłam naprawdę uparta, że na tych fotografiach, w tym narzędziu jest naprawdę wieloletni zamysł, wieloletnie doświadczenie zamknięte, aby mogło służyć dalej klientom. Mnie to narzędzie ostatnio nie opuszcza, to znaczy zabieram je często na sesję, może nie te pierwsze, ale konkretnie drugą, trzecią sesję i właściwie robię ciągle to samo, może to mało kreatywne, ale właśnie zachęcam klientów do tego, żeby wylosowali te trzy słowa, wokół tych słów powiedzieli, co się w nich w tej chwili dzieje, co jest w nich w tej chwili obecne, a dalej losujemy karty i sprawdzamy, co to dalej wniesie w proces klienta.
A zatem nie jest to narzędzie drogie, bo kosztuje tylko 185 zł, a mamy zestaw naprawdę bardzo obfity. No i co? No i zachęcam Was do tego, żebyście porozmawiali z Agnieszką, bo Agnieszka jest bardzo, bardzo otwarta na to, żeby dawać jeszcze dodatkowe wsparcie po zakupie tego narzędzia. Zachęcam Was do kontaktu, do Agnieszki Marlińskiej, do Coachspace, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.